Tutaj cały czas mówimy o, o partnerach i, i związkach, a jeśli ktoś na przykład nie ma drugiej połówki, to pan czasami właśnie w mediach społecznościowych mówi o takiej zbawiennej roli autoerotyzmu, kiedy
Mhm.
właśnie nie, nie ma <laughs> partnera na co dzień.
Okej, no właśnie, ale możemy rozładować to napięcie w sposób cywilizowany, właśnie poprzez masturbację, ale ta masturbacja musi być umiejętna. Bardzo to jest ważna sytuacja. Bardzo dużo par jest samotnych w tym wieku, a nasze potrzeby seksualne są takie same, jak, jak powiedziałem, dzisiaj zjedzenie dobrego obiadu, wypicie dobrej kawy i zaspokojenie seksualnego. Według dziadka Freuda potrzeba niezaspokajana no, będzie prowadzić do frustracji, napięcia i zgrzytów. I autoerotyzacja, masturbacja jest czymś normalnym, ale musi być umiejętnie wytwarzana. To nie tylko fizjologia, fizyczność, ale też mózg. Mózg, który musi być połączony ze sferą emocjonalną, bo jeśli będziemy używać tylko ciała do tego, to niestety, brzydko powiem, jest to zgwałt swojego ciała. Jeśli będziemy stymulować się za dużą ilością filmów dla dorosłych i nie będziemy używać emocji, również będziemy uszkadzać swój ośrodkowy układ nerwowy i korę odpowiedzialną za właśnie wrażliwość, za patrzenie na drugiego człowieka. Wszystko jest dla ludzi.